Wipe your eyes, you can't let them see a thug cry. You looking in the thug eyes. It's a funeral, let the doves fly. This is when the thug cry. You looking in the thug eyes. It's a funeral, let the doves fly. This is when the thug cry. You tryna survive.
Cześć, witam, tu Madaskarian z tej strony, witam was na <clears throat> krótkiej informacji. Mianowicie pod tym filmem zostawcie mi znać, co wolicie, czy najpierw Assassin's Creed Valhalla, żebym przeszedł, czy żebym przeszedł najpierw Odyssey, Origins i wtedy dopiero Valhalla. Czy wolicie, żebym dokończył serię, które zacząłem, czyli w tym przypadku to będzie, dajcie mi chwilę. <clears throat> Dajcie mi chwilę. Nioh na pewno. Nioh, Undercover, Godfather 2, Outlast, GTA 5, Władca Pierścieni, Wojna na Północy, Dead Island. No i to jest wszystko, co mamy do dokończenia, jak na razie. Więc dajcie mi cynk, zostawcie mi koniecznie pod tym filmem komentarz. No i co? I do zobaczenia w następnym odcinku z Odyssey. Cześć, siema.
Some of them a Allah, side them a come from the satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.